Okej, z tej strony FloreQ i...
F14.
Weź. I...
Adasio, 2, 1, 7.
Adasiok. Kolejny odcinek z serii. Adasio ma nowy nick, nowe konto, bo on gra ogólnie na Xboxie, ale teraz na kompa się przesiadł. Daj mi kojonkę, bo ja muszę ustawić. Dobra. Adaś i Mateusz. Dobra. Tu.
Kiwi toilet. Pum, pum.
Łąp, łąp.
Nowy dzień, nowa przygoda.
<laughs> Prawda.
Prawda?
Ogólnie to podgłośnijcie sobie, bo Adasia, no nie słychać jakoś mega mocno.
Tak może być.
I tak cię nie będzie słychać.
Okej.
Więc musicie podgłośnić sobie. I dziękuję Chińczykowi, który dał mi lajka.
No, to jest Sigma.
Prawda. Dziękuję. Na 10 subskrypcji będzie specjał, gdzie rozbudowujemy bazę, robimy wioskę.
Prawda.
Ogólnie poza odcinkami zrobiliśmy totem, talizman zdrowia i mamy 5 serduszek. I teraz będziemy robili ten drugi, nie?
Ja mam 6.
Ej, ja mogę zrobić sobie tą lunetę. Znaczy nie mogę, <laughs> ale chciałbym. Talizman zdrowia, ten lepszy. Potrzebujemy
Musimy marmur zrobić.
skorupę, czyli potrzebujemy zabić 3 pająki, te wiesz, skorupiaki i wykopać marmur w kopalni. Czyli potrzebujemy kilof. Ten kilof biały. Potrzebujemy kij słupokorzeni. Wiesz co to znaczy?
Mhm. No idziemy do kopalni.
Potrzebuję dwa jeszcze ten. Czekaj, bo ja muszę zrobić jeszcze.
Ja zbieram itemy.
Bo musisz sobie zrobić tą. Zrób sobie tą nową siekierkę, bo trzeba wykopać.
Ale ja mam dwie siekierki.
Ty, ja chcę drewniany kij! A nie chcę desek, bo spogrzało. Co? Mówiłeś?
Ja mam dwie sikierki
Jakie? Zwykłe?
i dwa kilofy. Ja mam dwie sikierki i dwa kilofy.
Ale zwykłe?
Mhm.
To musisz sobie siekierkę zrobić tą nową.
Leśną.
Masz trzy kości?
Jak ja mam zrobić leśną sikierkę?
Masz zrobić tak, tą białą.
A nie, ja mam 0 kości.
A ja mam trzy. To trzeba, będzie trzeba... To ja pójdę do kopalni.
A ja na wilka.
No.
Jakby co, dzisiaj będą dwa odcinki wejdą, lub nawet nie trzy, jak się uda.
No. Można tak powiedzieć.
Oczywiście. Ta seria potrwa tak, nie wiem, z 5, z 20 odcinków.
No. Może nawet i więcej.
Nie może. O, mam wilka, mam wilka.
Ta seria może trwać nawet rok. Jak się nie będzie wybijała, to będziemy też robić inne odcinki, nie tylko z tej serii, nie?
A na przykład Battle Royale.
No, albo jakieś poradniki.
Albo inne gry.
No właśnie. Roblox albo coś takiego.
Albo Fall Guys.
No właśnie, a w Fall Guys możemy też nagrać.
Ale na początku skończmy Lego Fortnite.
Więc powtarzam się, ale potrzebuję, ale na 10 subskrypcji jest specjal.
Kwestia.
Tak. Zbudowujemy wszystko i zatrudniamy swoich botów. Muszę trochę drewna sobie.
A jak myślisz, żeby kogoś jeszcze dodać do tej serii? Wiesz, przyjaciela?
Będziemy mogli jeszcze Stasia dodać.
No. I będzie nas trójka i łatwiej pójdzie.
Staś to jest nasz kolega, mój najlepszy przyjaciel, a Adama to nie wiem, niech on wam powie. Nie no, kurna, na niedźwiedzia się natknąłem. Adam, chodź mi pomóż,
No. A w czym?
bo niedźwiedzia spotkałem.
Ale ja mam już na wyczerpaniu mieczek.
To będziesz go z siekiery bił.
To ja wezmę ten.
Mogę już go bić?
No może jak chcesz.
Ty kurna cioto jedna, ja cię walę. Ua!
Nie pomóc ci.
Ja pierdzielę! Pomóż!
Idę.
Goni mnie!
Ja idę.
Adam!
Człowieku, ty masz full HP. Masz full HP. Raz nam się udało, to drugi raz go załatwimy.
Sam go nie załatwię przecież.
Ale drugi raz go załatwimy. Ja będę walić siekierki.
Śmiecia.
A mam krótki miecz? Nie, zapomniałem.
No chodź tu szybko!
Dobra, jestem.
Musimy go nalupiać.
Złota.
Mamy więcej serduszek. Możemy go zabić. Już.
Dawaj, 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 robimy go. Paj, ginie, paj, ginie, ginie, ginie.
Dobra, a ja mogę z niego rzeczy zabrać? Bo on może mieć przydatną.
No tak, ale on prawie nic nie dropi.
Więc to jest najsłabszy boss.
No i dobra. No,
Z niego dropi mięso.
<laughs> wiem.
To wywalić. Ej, pająk, pająk, pająk. Weź, masz kilof? Weź go i rozwal. Bo się przyda.
To jest skorupiak.
No wiem, przyda się skorupowo się. Na talizman. Czasami nawet z niego dwie skorupy lecą, więc... Spoko. To jest już... Ja już mam chyba kopalnię. Ale nie wiem, nie jestem pewna.
I nie żyje.
Jak nie żyjesz?
Nie, nie żyje. Chodzi o to, że nie żyje ten. Skorupiak.
Aha, w ogóle w złą stronę idę.
No, właśnie chciałem mówić.
Dobra. A nawet zadanie jest budowa wioski, ale już tak myślę, że po 4 odcinkach to już powinno być te 10 subów, nie?
Mhm.
Bo ten odcinek... O! Drewno! Tak z dupy leży. Ten niedźwiedź pewnie je zwalił.
Ja już jestem przy wiosce.
Ja idę do kopalni. Mam pochodnie? Mam. Ja muszę sobie tam wykopać. Suba korzeń.
A ja, no to chodź do tamtej jaskini.
To chodź ze mną.
A ja nie mam tych dobrych siekierek, ja mam to słabsze.
Ale mi się przydasz, żeby na przykład zabijać tych tam.
No dobra. Gdzie?
Bo ja już przy niej jestem.
No już jestem. To jest twoja kolonia.
Fajowe fundamenty.
To jest to swoja kolonia.
Nie, po prostu mi chodzi o to, że ja to zabunkrowałem, bo te wilki to atakują czasem.
No, wchodzimy.
Ja już jestem.
Też. Znaczy jeszcze nie wchodzę.
A masz pochodnie?
Mam.
To dawaj, proszę. Są te mocne dość.
Są pająki.
To nie, to nie, to nie. To 100?
Tak, to są supokorzeń.
Ja idę walczyć z tymi.
Takie lepsze drewno. Kurna, rzuciłem.
Ja wiem.
No co zabrałeś mi?
Ja zebrałem?
A nie ja. Dobra.
A ile ich masz?
Supokorzeni?
Nie, ty.
Mam jedną tylko, ale mam 5 supokorzeni, to już dobrze jest.
No to jeszcze.
Jeszcze chcę troszkę tylko. Bo z jednego chyba leci po 3, od 3 do 5. Tu jest majmój.
Ja wiem, ja idę szukać tych szkieletów. Ale nie mogę ich znaleźć. Oni są na górze.
Muszę sobie zjeść. No, wystarczy, no nie potrzebujemy dużo supokorzeni, nie?
No nie, nie za dużo.
Nie wiem, to chyba było 3 albo 5 supokorzeni na 1 kilo.
Ale nie jeszcze pozbieraj.
Już mam 20. To jest supokorzeń? Bo nie wiem, bo czasami to normalne drewno też jest. To jest normalne. Dobra.
To idziemy?
Czekaj, nie, bo jeszcze trochę supokorzeni potrzebujemy, ale... Tam jest supokorzeń.
No tam jest.
Czekaj. Dobra.
Ja buduję.
Weź to zbuduj. No nie wiem. O, dobra. Dobra. Już to te bajeki to nam się już nie przydadzą.
Dwie porządkowali.
To jest skrzynka, weź ją zeksploruj. Weź tą skrzynkę. Jesteś w niej?
Słabe itemy.
Dobra, to wracamy.
Tak.
Dobra.
No.
Ej, czekaj.
I tutaj idziemy. Ja już wyszłam.
Ja też. Jest noc?
Nie, dzień.
To dobrze. Mamy 25 supokorzeni.
Idziemy? To wystarczy dla nas obu.
No.
To potem pójdziemy pofarmić i
No, no, no.
będzie tego supokorzenia.
Będzie trzeba zbudować więcej pochodnie, żeby każdy z nas miał.
Mhm. To jak zbudujemy te rzeczy, to idziemy do kopalni i wykopujemy wszystko.
Wiesz, w którą stronę jest wioska?
No tutaj.
Aha, dobra.
Dobra?
Co?
Tak?
Ale co?
Że po prostu tak zbudujemy te no, kilo i no.
Aha, no i to co?
To idziemy do kopalni i wszystko wykopujemy.
Okej, dobry pomysł.
To jest spokojnie. Żeby mieć zapasy.
Trzeba, ja zapomniałam, gdzie jest ten crafting. Crafting jest w altance.
Nie?
I potrzebujemy kij słupokorzenia. Dobra, i potrzebujemy 3 kości. Czyli ma... Dobra, robię kije z słupokorzenia.
Ja idę pnącza.
O nie, to tak.
Jest potrzebne.
Ile tych kij potrzebujemy? Nie, z 10 zrobię. Na kilo ten nowy potrzebujemy 3. No to 10 starczy. Potrzebujemy kości. Jest noc, to możemy iść. Ja idę pofarmić.
Idealnie.
No ja idę pofarmić kości.
A stworzyłeś dla nas te rzeczy?
Jakie?
Stworzyłeś dla nas? Te są pokorzeni i inne?
Jeszcze nie Nie, bo się robią jeszcze słupokorzenia.
To idę zobaczyć.
No, do tartaka idź.
Jakby co? Mam nadzieję, że będziecie nas subskrybować. Będziemy wam za to bardzo wdzięczni.
No, to jest akurat prawda. O nie, typ mam miecz. Chyba zabiłem go.
No, kości nam tylko brakuje.
No ja mam kości, ja już mam kości.
Dobra.
Mam 4. To czekaj, bo tu są jeszcze inne.
Dobra.
Też.
To czekaj, ja policzę, dobra?
Z nich kości nie lecą. O, dobra, lecą. Mam już 8, mam 8 kości.
Ile masz? To ja jeszcze pozbieram tak z trzy szkielety.
Ty, to muszę znaleźć. Średnio widzę te szkielety. Te szkielety są już też rzadsze.
Ale potem będą coraz lepsze.
O, powiedziale, szkielety z sztyletami. Ten typ ma długi miecz.
No tak, będą są coraz lepsze.
Ej, dobra, mocne są. O kurde. Zginę.
I dobra, ja zginę.
Serio?
No kurde, mam jedno serce, ale już żyję. Mam 14, starczy już. Chłopie, ja prawie zdechłem przez zimno, bo weszłem na teren zimy.
A, po co? Na terenie zimny.
No bo weszłem na te początki, gdzie śnieg się zaczyna. Więc widzowie, trzeba... No widzowie, widzów to ja zbytnio nie mam, ale... No widzów ja nie mam, wspólnie nie mamy.
A szkoda, że się tych botów nie da bić.
Ogólnie to jest nasz wspólny kanał, tylko ja mam do niego dostęp.
Mhm, prawda.
Bo ja wstawiam wszystko tutaj. Potocki. Trzeba zbudować więcej tych. Trzeba już zbudować wioskę.
No to wiem.
Czekaj, Potocki. Siema Potocki. O, czekaj. Zamieszkaj w mojej wiosce.
No dawaj, daj kości, ja wytworzę.
Nie spełnia oczekiwań.
Nie, ja już sprawdzałem. Daj kości, ja wyprodukuję.
Chodź, ja stworzę. Czy masz? Te zabrałeś już?
Mhm, wszystko. Dzięki.
Stwórz 2 kilofy, ja mam siekierkę.
To...
Sobie też stwórz siekierkę.
I jeszcze 2 kilofy.
Mhm. Ja schowam supokorzenie do skrzynki.
Dobra. I chodź po rzecz.
No. Dobra. Ten kilof to jest najważniejsza rzecz, bo potem będziemy potrzebować dużo majmuju. Te drzewa tu rosną, to jest fajne. Teraz...
Dobra, to za chwilkę idziemy do...
Ej, robimy miecze długie z supokorzenia?
Dobra.
Ile masz jeszcze kijów?
Dlaczego?
Kijów.
Z upokorzeniem mam 4.
Okej, no to... Okej, no to zrobię 6. I będzie idealnie. Weź tu deski swoje stąd.
Deski?
No, znaczy kije. Nie będę zabierał już, ale... Dobra, 6. Dobra, 6 kijów z supokorzenia i będziemy mogli zrobić 2 miecze. Długie. Te lepsze, wiesz.
A, wiem.
Ej, dobra, jest drugi odcinek, a my już tu prawie się wystakowaliśmy.
Ja sobie stworzę miecz myśliwski, tak już na wszelki wypadek, żeby był.
No, no.
Jak tutaj zeżrę. Bo umrę.
<laughs> Ja mam 5 serduszek.
To ja sobie zjem.
Dobra. Ja już mam wszystko, ja sobie robię miecz. I ci dam. Ty masz 4 kije.
No, co mówisz?
Masz 4 kije.
Aha.
To chodź. Dam ci jeden i będziesz miał 5 idealnie na miecz.
Miecza? Miecz długi.
Miecz długi, miecz długi.
No. Mam.
Jesteśmy wystakowani.
Bojownik.
<laughs> A ja też mam tarczę. Czekaj.
Bojownicy. Dobra, to idziemy?
Wojownicy. Gdzie?
Farmić?
Ale to czekaj, zrób sobie pochodnie.
A ja mam już.
Aha, to czekaj. Ja zrobię dużo pochodni i je porzucamy po tej. Po jaskini.
No okej.
Ej, ja nie mam pnączy. Masz pnącza? A tu mogę, czekaj.
Nie.
Pnącza za trzy.
Ale no oni krzaki.
Dobrze, że mamy krzaki tutaj. O, krowy do nas przyszły!
No ja wiem.
Zajebiście. Dobra. Zrobię i porozrzucamy.
A jak myślisz, Stachu będzie chciał z nami grać?
Stachu na pewno. Stachu lubi Lego Fortnite. Poza tym Stachu na pewno będzie chciał prowadzić kanał.
Jak będzie 9 pochodni,
Ja mam 13 pochodni.
to chodź, idziemy.
Dobra. Tylko zamiast tarczy tam, zamiast tarczy daj tam pochodnie do drugiej łapy.
Dobra.
Ej, gdzie ja mam miecz?
Czekaj, mapa.
Miecz. Miecz wywaliło. W którą stronę?
I teraz w tamtą stronę.
Dobra.
Tak? Tak, w tamtą.
Przygoda! Ej, ten film będzie lepszy.
Przygoda. Co mówisz?
Ten film będzie lepszy.
No.
Ej, czekaj, ja sprawdzę, ile ten film już trwa. Film trwa 20 minut już.
Ale dalej kończymy.
Nie, jeszcze chwila, jeszcze trochę tam ten.
Pojedziemy do kopalni, tam chwilę porobimy i kończymy.
No, i kończymy filmik, bo przedłużamy trochę. I od razu go wstawiamy. Nie, ja tam od razu go wstawiam.
Mhm. O, jesteśmy.
Zafilmowałem się.
Raczej zaatakowałem tam. A nie. Sobie rozrzucałem pochodnie.
Mhm.
Ja się stąd.
Dobra. Dobra, tutaj dam jedną.
Poszło.
Dobra.
To jest...
Trzeba porozrzucać, żebyśmy wszystko widzieli.
No może nie wszystko, ale znaczną większość.
No. Dlaczego jak... I nie będą się moby respić w świetle.
Jeszcze tam pójdzie.
Tutaj dam... Weź tu przydaj.
No i pięknie.
Czekaj, jestem jeszcze gdzieś tu. Tutaj dam... Mam jeszcze 8, to jeszcze mogę dawać.
Nie zostało ostatnie.
To ty już nie dawaj. Ja będę dawał, bo ja mam 8.
Rozbieramy w korzeń.
No. Najgorzej będzie, jak się zgubimy.
Nie.
I możemy jeszcze majmuj zbierać. On się przyda na ulepszenie wioski.
Okay. Dobra, to ja...
Bo ja pamiętam, jak ja miałem z Lizbą świat, to tam było trzeba majmuj do tego.
To ty zbieraj marmur, jest korzeń.
Ja zbieram to i to, bo jak widzę korzeń, który ten, to go też zbieram, nie?
Mhm. Ale jakby co, to się respawni.
Co?
Chyba się respawni teraz po korzeni.
No chyba, no rośnie, będzie rósł. Ty, ja się zgubiłem.
Czekaj, to ja cię odnajdę.
Czekaj, po pochodniach idę. O, supokorzeń. Dobrze, że te pochodnie już stawiliśmy, bo ja myślę...
Ja mam bitkę.
Okej, jest tu pochodnia.
Dwie szkielety zaatakowały.
Dobra.
Ale ten miecz jest potężny.
A ja jestem przy wyjściu. I to chyba innym.
No innym jesteś.
<laughs> Bo to jest inne wyjście też. Idę do ciebie. Siema. Tutaj jest majmoj ogólnie też tu idę.
No właśnie ja przyszedłem.
6 zadaję tym kilofem. Ole majmują. 7 majmują dostałem.
Mhm.
Drugi dzień robienia, już jesteśmy wystakowani.
To prawie wystakowani.
No, ale mam już te lepsze itemy, nie?
Chyba
A pa, jakie duże są tutaj na górze.
ja bym już kończył ten filmik. Co ty na to?
No, okej.
No to ustaw się. Musimy się pożegnać. To czekaj, stanę koło ciebie. No to papa, żegnamy się. I na 10 subów specjał, więc papa!
Pa.